Czym jest dla mnie prawda? Otóż taka najbardziej znana definicja prawdy, znana i bardzo, bardzo stara, bo już od czasów Arystotelesa i scholastyków. Więc jest to zgodność osądu ze stanem faktycznym. No i to jest takie wydawałoby się prościutkie. Kolejną taką znaną mi definicją są słowa świętego Tomasza, który powiada, że prawdą jest to, co istnieje. No i to jest bardzo, bardzo bliskie z wielu względów. Więc święty Tomasz, jeżeli się prawda, zacznie myśleć na temat definicji świętego Tomasza, no to dochodzimy do wniosku, że on nie dowierza temu naszemu widzeniu, dlatego że zmienność bytu, no o to mi chodzi, zmienność bytu, a to, co istnieje, istnieje naprawdę i to jest prawda. No i to tyle, prawda? Ale chodzi o to, że kiedy patrzę na coś, co istnieje, prawda, no patrzę na drzewo i ono jest, i ja jestem jako jego, prawda, jego oglądacz tego drzewa. Ale jeżeli uruchomię jakieś swoje emocje względem tego obrazu, no to zaraz zakrada się fałsz, przed czym właśnie przestrzega chyba w moim rozumieniu święty Tomasz. Prawda też jest, no, niegdysiejszy taki znany profesor, prawda, ksiądz, powiada, jeszcze miał inną definicję prawdy, ale tutaj nie będę jej wspominał, bo dla mnie ona jest prostacka dość, pomimo że sam ksiądz był bardzo uroczym człowiekiem do pewnego czasu. Więc teraz tak, co dalej? My żyjemy... Aha, żeby istniała prawda, musi istnieć nieprawda, musi istnieć kłamstwo. To tak jak dobro i zło. Kłamstwo powoduje, że prawda staje się bardziej wiarygodna, paradoks. Kłamstwo powoduje, że prawda jest bardziej wiarygodna. Prawda jest w opozycji do prawdy. A teraz wracam, no jeszcze jest tak. Wrócę do mojego ukochanego średniowiecza, które jest po prostu niewyczerpaną skarbnicą myśli i twierdzeń. Więc w średniowieczu No bywało, dam taki hipotetyczny, prawda, przykład. Gdzieś tam toczy się bitwa, wielka bitwa pomiędzy dwiema armiami. Władca, który siedzi w zamczysku o 300 kilometrów od tej dziejącej się bitwy, czeka na jej rezultat. Bardzo wiele od tego zależy, od rezultatu. I teraz tak. Człowiek na rozstawnych koniach przez 3 czy 4 dni pędzi, zmieniając te konie do króla z wiadomością. I teraz proszę mi powiedzieć, co by się stało, gdyby ten człowiek skłamał. Gdyby na przykład powiedział, o, przegraliśmy. To by miało straszliwe, straszliwe skutki, no w tym wypadku dla całej Europy może nawet. Tymczasem, gdyby powiedział, że wygrali, no powiedział, była wtedy prawda, pomimo że kłamstwa były od zawsze, od Adama i Ewy były kłamstwa, istniały. I co jeszcze powiedzieć? My jesteśmy w tej chwili oto, teraz tak, czy manipulacja jest kłamstwem? Jeżeli oglądamy telewizję i inne środki, inne te przekaziory, no to jesteśmy manipulowani, prawda? Nie wiemy, co jest prawdą. I bardzo, bardzo trudno do tej prawdy dotrzeć. W tej chwili toczy się ta wojna na Ukrainie. Nie wiemy naprawdę, jaka jest prawda, no tak bym powiedział. Dlatego, że dostajemy sprzeczne ze sobą wieści, prawda, z tej straszliwej wojny. Prawdą jest również to, że <laughs> prawdą jest to, że istniejemy. Że istniejemy obiektywnie. No właśnie, jeszcze jest pojęcie prawdy obiektywnej, które jest tak sakralizowane, że tak powiem. To znaczy, prawda obiektywna to jest wymysł scholastyki Kościoła, powiedzmy tak najprościej. Prawda obiektywna, której chyba już nie ma. To zmierzchłe czasy, zmierzchłe czasy i myśliciele już od tego odstąpili. Żyjemy wciąż w kłamstwie, które stara... Przychodzi do mnie moja sąsiadka i mi mówi, słuchaj, w kościelcu, nomen omen, jest podłożona bomba. Nie idź tej, bo mam taką wiedzę, prawda, nie, tej niedzieli nie idź do mszy, do kościoła, do kościelca, bo zginiesz.
Jeżeli ja jej uwierzę, no to wtedy, <laughs> no co się dzieje, no nie wiem, to zapraszam, prawda, do dyskusji. Co się dzieje wówczas, kiedy ja uwierzę tej mojej sąsiadce, że w kościelcu jest podłożona bomba. Więc mam wybór, iść do kościoła albo nie iść do kościoła. I ten wybór jest również jakoś tam podszyty kłamstwem. Ja nie potrafię do końca tego wyjaśnić, ale jest w nas jednocześnie kłamstwo i prawda w każdym człowieku. Każdy człowiek. No, jeżeli jesteśmy chrześcijanami albo Żydami, no to dokładnie wiemy, jakie nas spotykają potem sankcje, prawda, prawne albo moralne, albo jakieś tam ostateczne. No możemy za jakąś sumę, prawda, kłamstw niezliczoną, no to możemy trafić do piekła albo <laughs> do Gehenny. No. Gehenna to jest piekło żydowskie. No i cóż jeszcze? Życzę wszystkim tym, którzy słuchają, prawdy, bo niedługo możemy się przekonać, że ona istnieje, ale będzie to bolesne, bolesne dla nas.